Trzydzieści ton.
Trzydzieści ton.
What?
Trzydzieści You're watching?
ton. Trzydzieści ton.
thirty tons?
Great. Thank you very much.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. To ja, Brodka Monika. E, witam w programie trzydzieści ton. Dzisiejszym tematem przewodnim jest lato w mieście.
trzydzieści ton, lista, lista, lista przebojów. trzydzieści najpopularniejszych i najlepiej sprzedających się w tym tygodniu piosenek w Polsce. Najpierw od miejsca pięćdziesiątego. System of a Down, Craig David, Cassandra Wilson, Timo Maas, Brian Molko, jeden osiem L, Damien Rice, Michael Bublé, Kaja Zaga Power, Kobranocka, składanka Super Jedynki dwa tysiące pięć, Nosowska, Rojek, Grabarz, Łzy, Lech Janerka, Hunter, raz, dwa, trzy, W W, Amel Band, The Killers, Kombi na trzydziestym pierwszym. Przed nami trzydzieści utworów, wśród których piętnaście poszło do góry, dziewięć w dół, dwa pozostały bez zmiany i mamy cztery nowości. Mocnym uderzeniem otwieramy dzisiejsze notowanie naszej listy na miejscu trzydziestym. Nowość bracia Szara Twarz.
Szara twarz.
To byli bracia Szara Twarz, a teraz czas na zagadkę. Przygotujcie się.
Ile dni trwa lato w mieście? Do wygrania będą oczywiście moje płyty.
Prawidłowe odpowiedzi A, B lub C przesyłajcie na numer siedemdziesiąt jeden sto siedemdziesiąt siedem. Czekamy do końca programu.
Now that behind the story go, brown sugar got me open.
dwudziesty dziewiąty z dwudziestego siódmego. Dwie tony w dół, D'Angelo, Brown Sugar.
Now I want some more. Always down for my menage a trois, but I think I'm here to solo. Hope my niggas don't mind. Stick out my tongue and I'm about ready to hit this pretty, pretty bitty with persistence. Yo, I don't think y'all hit. Brown sugar, babe. I get high off of love, don't know how to behave.
Krzysztof Kiliański też w dół i też o dwie tony I Don't Know Where Life's Going, dwudziesty ósmy z dwudziestego szóstego. Ton, gdzie oczywiście mamy zapowiedzi premier płytowych. Oneself, Madball, Casey Stratton, Vargas Blues Band i Sir Simon Rattle. Urodziny w tym tygodniu obchodzą Kate Bush, Polanka, Fatboy Slim, Grzegorz Turnau, Justyna Steczkowska, James Hetfield, Klaus Schulze, Adam Yus, Beastie Boys. Wszystkiego najlepszego. Przepraszam cię. Taki tytuł nosi najnowsze nagranie grupy Łzy, które debiutuje na liście przebojów trzydzieści ton na miejscu dwudziestym siódmym.
Hasłem przewodnim dzisiejszego odcinka jest lato w mieście, więc jesteśmy w mieście, jak widać, w Warszawie. Czy jest coś nadzwyczajnego w tym mieście i w lecie w tym mieście? Nie wydaje mi się, żeby było coś specjalnego w lecie w Warszawie, ponieważ nie znajduje się tu nic, co nie znajduje się na przykład w mojej cudownej, twardej rzeczce, bo jest i rzeczka, która podejrzewam, że jest mniej twarda niż, niż moja. Jest tutaj, prawda, roślinność, plaża, rzeka, turyści, o tutaj pan z plecakiem właśnie. No ale nie w każdym mieście i nie w każdej wiosce jest na przykład taki most, jak widoczny jest tutaj, mianowicie most Świętokrzyski, o ile się nie mylę. No i e, chyba tyle na temat e, lata w mieście nad e, Wisłą. O, jeszcze kaczki są na przykład. O.
No, czyli jednak znajdą się te atrakcje. dwudzieste szóste to A T B, Believe in Me z siódmego, czyli dziewiętnaście ton w dół. Na trójkę z plusem zapracowała w tym tygodniu grupa Green Day Holiday z dwudziestego ósmego na dwudzieste piąte.
Siedzę na kanapie i mikrofon mi się ślizga. Czuję się jak szczurek, jak mała jakaś glizda. A ty mnie kręcisz, kręcisz jak ten dzwon. Trzydzieści ton, trzydzieści ton. To jestem ja, a to jest twoja wizja. To jestem ja, a to jest telewizja. A moje serce bije mi jak dzwon. Trzydzieści ton, trzydzieści ton.
Ty wiesz, że ja to ja, a twoja wizja jest tu. To jestem ja, a to jest telewizja, jest tam, a moje serce bije mi jak dzwon. Trzydzieści ton, trzydzieści ton i siedzę tu, jak mała glizda. To jestem ja, a to jest telewizja.
Teraz mamy powrót, znowu z nami grupa Porcupine Tree, Lazarus, dwudzieste czwarte.
dwudzieste trzecie to też powrót. Po dwutygodniowej nieobecności znowu z nami grupa Gorillaz, Feel Good Incorporated.
W mieście można również położyć się na trawie, ale ja tego nie uczynię, ponieważ zazwyczaj starsze panie i panowie spacerujący ze swoimi pieskami w celu wypróżnienia zostawiają właśnie te pieski na tych trawach i chyba niespecjalnie mam tutaj ochotę się na tej trawie położyć. Jak widać, w cudownym mieście Warszawie jest i nasza piękna warszawska syrenka.
Syrenka, czyli kolejna atrakcja w ramach lata w mieście. Michael Bublé bez zmian na dwudziestym pierwszym Home. Bliższe koncerty. Grupa Łzy, Warka i Przysucha, Kombi Olecko i Pyrzyce, Kukiz i Piersi, Gdańsk i Gryfice, Marcin Rozynek, Niechorze, Nas, Warszawa. Bonnie Prince Billy, Warszawa, Skuter i Wir, Bydgoszcz, Korn, Lacuna Coil i Opeth, Katowice, New Model Army, Warszawa, Marduk, Wrocław i Warszawa. Arena, Katowice, Warszawa i Poznań. Gothic kropka P L Festival odbędzie się w Warszawie. Ronnie James Dio wystąpi w Warszawie. Dream Theater koncert w Poznaniu. Bill Wyman's Rhythm Kings, Warszawa, Cezaria Evora, Szczecin, Jan Garbarek, Warszawa, Scorn, Warszawa, Gdańsk, Łódź i Kraków. Royal Hunt, Katowice i Warszawa. D J Bobo, koncerty w Warszawie i Katowicach. Flabby na liście przebojów trzydzieści ton na miejscu dwudziestym po dwunastotonowym spadku z ósmego. Mambo Italiano.
Baccalà, ehi, tu vuoi mangiare pasta e fagioli? Dicendo sempre hey bambino, non bere molto vino, poi continua sempre imperterrita a cantare soltanto hey mambo, mambo italiano, hey mambo, mambo italiano, sì sì sì. La storia è qui finita, non è più partita e da noi sempre restata col suo mambo italiano.
Dżem bardzo ładnie na szóstkę z plusem. They z dwudziestego piątego na dziewiętnaste.
What I see, why do we live like this? Is it because it's true that ignorance is bliss? Who are they? Where are they? How do they know all this? I'm sorry, so sorry, I'm sorry, it's like this.
Na miejscu osiemnastym mamy kolejną w dzisiejszym notowaniu nowość. Oto fragment audycji radiowej Kasi Stoparczyk, czyli Dzieci wiedzą lepiej.
Kto to jest artysta?
To jest artysta, kto maluje i jest, kto rysuje i kto śpiewa. Ja chciałabym być artystą, bo lubię rysować i malować. Mama mówi, ty dziwolągu.
No tak, G, czyli grupie Hurt. W porównaniu z ubiegłym tygodniem ubyły dwie tony, miejsce szesnaste z czternastego.
Tomek i Atomek, dzieci z Bullerbyn, Tomek na tropach D N D, tak jak król Maciuś pierwszy, Asterix i Obelix, jak załoga G, MacGyver i Pipi.
Every Night Mandaryny na piętnastym z osiemnastego, trzy tony do góry.
Jesteśmy w kolejnym miejscu naszej wycieczki, mianowicie w <laughs> centrum handlowym. Jest to kolejny e, sposób na spędzanie lata w mieście. Ja absolutnie tego nie popieram, ponieważ jestem zwolennikiem spędzania e, czynnego e, wakacji, a nie e, prawda, tutaj e, na leżaku, e, na dachu e, jednego z największych centrum e, w Polsce, którego nazwy nie będziemy wymieniać. E, oczywiście od czasu do czasu można do takiego centra, centra zajrzeć w celu zakupienia e, na przykład pontonu bądź dmuchanej piłki, ale e, nie ma tutaj za bardzo czym oddychać, jest dużo ludzi, e, zacinają się schody ruchome, zazwyczaj te, które jadą w górę. E, I cóż jeszcze mogę powiedzieć? E, Jestem za centrami handlowymi w lecie, ale tylko bardzo sporadycznie. Pamiętajcie o tym.
Teraz mamy bardzo sympatyczny, bo aż ośmiotonowy awans, a dokonała tego utworem We Belong Together Mariah Carey, czternaste z dwudziestego drugiego.
Cause we belong together. Who else am I gonna lean on when times get rough? Who's gonna talk to me on the phone till the sun comes up? Who's gonna take your place? There ain't nobody better. Oh, baby, baby, we belong together, baby.
Brawa dla Lecha Janerki, bo awansował aż o szesnaście ton. No, to jest wynik. Ramydada z dwudziestego dziewiątego na trzynaste. Pierwsze miejsca z list przebojów z rozgłośni radiowych. Crazy Frog, Grodzisk Mazowiecki i Warszawa. System of a Down, Warszawa, YouTube, Poznań, Kasia Kowalska, Kraków, Pudelsi, Warszawa, Joanna Zimmer, Białystok i Skierniewice, Brodka, Koszalin, Bydgoszcz i Szczecin, Melanie C, Katowice, Hunter, Olsztyn, Lech Janerka, Warszawa, Werba, Krosno, Dżem, Tarnów, Mezo, Poznań, Amy Diamond, Kędzierzyn, Koźle. Aventura, Obsession to reprezentacja składanki Radio Z, tylko wielkie przeboje. Nowość na miejscu dwunastym. Prosimy.
Una ilusión en tu pensamiento que te hace hacer cosas.
Przypominam o naszej zagadce, macie jeszcze kilka minut. Audioslave może cieszyć się bardzo sympatycznym, bo ośmiotonowym awansem Be Yourself z dziewiętnastego na jedenaste. Bliżej, mocniej teraz, pierwsza dziesiątka. Miejsce dziesiąte to spadek z dziewiątego, Mini Mini Party, Veo Veo.
Y qué cosita es. Empieza con la O. Que cero, que cero, que cero. ¡Escuela! No, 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 eso no, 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 eso no, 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 no es así. Olvidaba de observar que eso diablo de rodear, que la aurora que es con H es aurora hasta final.
Znajdujemy się w sali kinowej. Jest to kolejny etap naszej wycieczki w temacie lato w mieście. Mnie osobiście te, ta forma wypoczynku i spędzania lata w mieście najbardziej się podoba, bo w kinie się relaksuję, w kinie się dokształcam, w kinie się rozwijam. Kino e, uczy, bawi, śmieszy, e, edukuje i, i jest wspaniałą formą wypoczynku. Mogę z, z pełną odpowiedzialnością polecić takie filmy jak Old Boy, jak um, Requiem dla snu, Trainspotting, e, Human Traffic, Tańcząc w ciemnościach, e, Polskie Pręgi, e, Vinci e, i tak dalej, i tak dalej. Jest miliony filmów, które należy zobaczyć e, i które, które mogłabym polecić, bo kino uwielbiam i jest moją, moim dru- moją drugą pasją. E, bardzo lubię do kina chodzić, ale nie znoszę na przykład ludzi, którzy e, szeleszczą papierkami albo e, jedzą chipsy o, o grube, które, które bardzo jakby, można powiedzieć, przeszkadzają innym odbiorcom w, w oglądaniu filmów. Nie lubię też dużych kapeluszy <laughs> w kinie, ponieważ zahaczają nieraz o głowę sąsiada i nie lubię też głośno śmiejących się bądź płaczących dzieci w kinie.
Kasia Kowalska wraca na listę przebojów trzydzieści ton po dwutygodniowej nieobecności. Domek z kart na miejscu dziewiątym.
Czy warto iść pod prąd? Zapytam ciebie. Sam teraz pewnie widzisz, że z poczucia Nie da się zbudować nic na dłużej, tylko domek z kart.
trzydzieści ton, lista, lista, lista przebojów najlepiej sprzedające się kompakty. The Best Moves Jazz, MediaMarkt, Radio Z, Empik, Marek Napiórkowski, Kielce, Don Yankees, Wrocław, Bracia, Krosno i Kraków, Wamuffin, Sanok, Składanka Bravo Hits, Ostróda. Amy Diamond była na miejscu pierwszym przed tygodniem, w tym tygodniu już na miejscu ósmym. What's in it for me? siedem ton w dół.
This ain't no one-man show. You're into my life, you got me, you go. Happy about it, so I gotta know what's in it for me. I really gotta know.
Mezo, cztery tony do góry z jedenastego na siódme. Ważne!
Doceniasz jego twój światopogląd. To musi wyjść, musi. Ważne, że potrafisz widzieć dobro. Ważne, że doceniasz jego twój światopogląd. To musi wyjść, musi.
Ważne, że potrafisz widzieć dobro.